Witajcie w mojej nowej serii Zagrajmy w Assassin's Creed Brotherhood. Tak, wiem, że miało być dopiero gdy będę miał 10 widzów, no ale nie chciało mi się czekać, bo samego Minecrafta, no to dużo ludzi nagrywa Minecrafta. A pod filmikiem z głosowaniem były 3 łapki w górę, 0 łapek w dół, no to nagrywam Brotherhooda. Może będę jeszcze nagrywał Wiedźmina drugiego, ale jeszcze nie wiem. Czekajcie, zobaczę. Jaki czas? Dobra, to stworzymy nową sesję.
I don't think anyone ever expects to wake up one morning and find themselves caught in the middle of a war between two secret organizations. I know I didn't. But here I am. On one side are the Templars.
Czekajcie chwilę. Będę musiał zaraz ściszyć trochę głosu, bo zapomniałem o tym. Mam nadzieję, że nie będzie mnie ścinało. Czy to jest? Przynajmniej chyba tego nie ma. Dobra, nie pamiętam. Dawno w to grałem. No dobra. Od razu przepraszam, jeżeli jest za głośno. Zaraz to ściszę, bo musi mi... No, scenka nie. Tu chyba się nie da pominąć. O nie. Da się chyba. Da się nie pominąć. Kurde. Gdzie to jest? Może tu? O, dobra. Głośność efektów dźwiękowych. 3. Dialogów. Muzyki. Okej. Mam nadzieję, że teraz będzie dobrze. Wszystko. No kurde. No tak, wróć. Powrót. No teraz powinno być wszystko ok. No tu jest pierwsza akcja, musimy naciskać szybko lewy przycisk myszy.
Jeżeli ktoś grał w Assassina dwójkę i nie wie, o co teraz chodzi, to nie martwcie się, bo to jest tak jakby... No dobra, zaspoileruję trochę, to będzie pod koniec gry. Tylko że to teraz tak na początku było takie krótkie.
Rebecca, what's going on?
I have to run some diagnostics. I'll get back to you.
No, ładowanie takie trochę trwa, ale to nie zbyt długo.
It is done. The message is delivered. We are gone now from this world. All of us. We can do no more. The rest is up to you.
What? Desmond, I don't understand. Please, wait. I have so many questions.
To jest nasz główny bohater Ezio Auditore da Firenze, z tego co pamiętam. Nie grałem w Assassina dwójkę. Grałem w jedynkę i w Brotherhooda. No tak, Ezio Auditore. Dobra, no to idziemy. Zobaczę jeszcze. Dobra. Te odcinki będą miały tak po około 10 minut. Coś takiego chyba. Ale mam nadzieję, że będą pojawiały się dość często. Tutaj filmik. Możemy obejrzeć. Z tego co pamiętam,